Których to ograniczenie nie będzie obejmowało. Uzgodniliśmy, że w przypadku przedszkoli i szkół specjalnych w podmiotach leczniczych oraz jednostkach pomocy społecznej organizowanych zgodnie z przepisami prawa oświatowego, w szkołach funkcjonujących w młodzieżowych ośrodkach wychowawczych, młodzieżowych ośrodkach socjoterapii i specjalnych ośrodkach szkolno-wychowawczych oraz w szkołach w zakładach poprawczych i schroniskach dla nieletnich oraz szkół przy zakładach karnych i aresztach śledczych tego typu zarządzenie nie będzie obowiązywało. Natomiast przytłaczająca większość szkół od piątku zawiesza działalność dydaktyczno-wychowawczą i tak jak pan premier wspominał, od poniedziałku szesnastego marca wszystkie szkoły, łącznie z szkołami podstawowymi, ale także placówki przedszkolne, przestają przyjmować dzieci, przestają sprawować nad nimi opiekę. Głównym celem tej decyzji, o czym mówił pan minister Szumowski, jest ograniczenie przenoszenia, ewentualnego przenoszenia wirusa. To jest populacja kilku milionów młodych ludzi, którzy mają kontakty z kolejnymi milionami osób. Zwłaszcza jest to niebezpieczne w przypadku osób starszych, a przecież dziadkowie, babcie często mają kontakt ze swoimi wnukami. Ta decyzja jest także ostrzeżeniem, aby w najbliższym czasie unikać takich kontaktów tych najmłodszych z osobami starszymi, bo jest to grupa szczególnego ryzyka. Ta decyzja o czternastu dniach zawieszenia zajęć dydaktyczno-wychowawczych nie wpływa w żaden sposób na razie na terminarz obecnego roku szkolnego, terminarz przeprowadzania egzaminów. Kontaktowaliśmy się z Centralną Komisją Egzaminacyjną. Na razie tego typu decyzja nie niesie za sobą dalszych skutków mówiących o innej organizacji roku szkolnego. Oczywiście, jeżeli będzie taka potrzeba, w uzgodnieniu z panem ministrem zdrowia, z inspekcją sanitarną będziemy ewentualnie podejmowali dalsze decyzje.
Też dzisiaj podjęta decyzja o zamknięciu żłobków i klubów dziecięcych, czyli opieki nad dziećmi do lat trzech. Również od poniedziałku zaleca, będą zamknięte te placówki, natomiast jeżeli zostaną podjęte decyzje, także mogą być one zamknięte już od dnia jutrzejszego. Ale szanowni państwo, zadbaliśmy przede wszystkim o to, aby rodzice mogli zaopiekować się swoimi dziećmi. Specustawa, która została wprowadzona, wprowadziła dodatkowy zasiłek opiekuńczy do czternastu dni, zasiłek opiekuńczy do dzieci dla lat ośmiu. I tutaj nie wymagane jest zwolnienie lekarskie, wymagane jest złożenie oświadczenia u swojego pracodawcy.
Taki wzór oświadczenia znajduje się na stronie Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Również Zakład Ubezpieczeń Społecznych uruchomił infolinię dwadzieścia dwa pięćset sześćdziesiąt szesnaście zero zero, która będzie udzielała szczegółowych informacji. Ale co jest ważne, przede wszystkim zasiłek opiekuńczy należy się zarówno mamie, jak i tacie. Oczywiście rodzice będą podejmowali decyzję, kto z tego zasiłku skorzysta, ponieważ jednej osobie ten zasiłek będzie wypłacany. I bardzo ważna informacja, zasiłek ten będzie wypłacany z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, a więc z budżetu państwa. Poza tym również zostało wprowadzone rozwiązanie zdalnej pracy. Zdalna praca też umożliwi podjęcie rodzicom decyzji, czy skorzysta z, właśnie z zasiłku opiekuńczego, czy ewentualnie zdalnej pracy. Cały czas monitorujemy sytuację, jeżeli będą potrzebne kolejne rozwiązania, będą one wprowadzane. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pani minister. Proszę o zabranie głosu wiceprezesa Rady Ministrów, ministra nauki i szkolnictwa wyższego pana Jarosława Gowina.
Szanowni Państwo, podjąłem decyzję o zawieszeniu zajęć dydaktycznych na uczelniach w terminie od dwunastego marca do dwudziestego piątego marca. Chcę podkreślić, że zawieszenie zajęć dydaktycznych nie oznacza zamknięcia uczelni. Normalnie powinny funkcjonować administracje uczelni, normalnie powinny być prowadzone badania naukowe, a władze uczelni zobowiązane są do tego, żeby w możliwie jak najszerszym zakresie umożliwić studentom odbywanie zajęć online. Chcę też podkreślić, że utrzymane w mocy normalnie powinny przebiegać procedury wyboru nowych władz uczelni. Nie widzimy także potrzeby do tego, żeby zmieniać w tym momencie terminy rekrutacji. Chcę podkreślić, że analogiczne decyzje w odniesieniu do podległych sobie uczelni podjęły, podjęli minister zdrowia i minister kultury. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie premierze. Bardzo proszę o zabranie głosu wiceprezesa Rady Ministrów, ministra kultury i dziedzictwa narodowego pana Piotra Glińskiego.
Szanowni Państwo, tak jak już to było powiedziane, rząd zdecydował o zawieszeniu funkcjonowania instytucji kultury, teatrów, oper, filharmonii, a także muzeów, a także kin i sieci kinowych oraz uczelni i szkół artystycznych wszystkich szczebli, tak jak mówił o tym pan wicepremier Gowin. Od jutra wszystkie te instytucje zaprzestaną działalności w obszarze, który dotyczy gromadzenia się dużych ilości osób.
Bo oczywiście jakaś praca naukowa w muzeach może być kontynuowana.
Tylko dzisiaj, ale w ostatnich dniach o odpowiedzialności, to bardzo ważne i o tym, że my, my musimy no, wziąć tą odpowiedzialność na siebie. Jak może wyglądać sytuacja w najbliższych dniach? Odwołuję się tutaj do kanclerz Niemiec Angeli Merkel, która mówiła o tym, że jeżeli chodzi o społeczeństwo niemieckie, sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent może w najbliższym czasie być zakażonych koronawirusem. Jak to może wyglądać u nas? Podjęcie działań, o których pan minister, pan premier mówi. Do ministra edukacji pytanie, co z nauczycielami? Czy oni będą mieć pensję taką jak do tej pory, czy ona nie ulegnie zmianie? I rozumiem, że od jutra w razie takiej potrzeby rodzice mogą awaryjnie dziecko przyprowadzić do szkoły, ale zajęć dydaktycznych nie będzie.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo o odpowiedź.
Szanowni Państwo, my nie znamy natury tego wirusa. To trzeba sobie uczciwie powiedzieć, że jest to wirus, który, nie wchodząc w żadne naukowe dywagacje, bo ani tutaj się na tym nie znam, ani nie jestem od tego, szybko potrafi mutować, szybko potrafi zmieniać swój charakter, a w związku z tym specjaliści mówią, że szczepionka jest pod znakiem zapytania, czy w ogóle uda się ją wypracować, a jeśli tak, to w ciągu kilkunastu miesięcy, słyszę o takich terminach od ekspertów, a więc będziemy być może musieli przez nawet dłuższy czas z tym wirusem żyć. Pojawiają się oczywiście teorie takie, że cieplejsza pogoda, słońce być może będą skuteczne w walce z tym wirusem, ale my tego dzisiaj nie wiemy. Przyjmowanie takiego założenia z punktu widzenia rządu polskiego wobec społeczeństwa, że latem to już wszystko będzie w porządku, byłoby nieodpowiedzialne. Każdy, kto odpowiada za duże grupy społeczne, za społeczeństwo, wie, że lepiej założyć jest tak zwany najgorszy możliwy scenariusz. Najgorszy możliwy scenariusz to jest szerokie rozprzestrzenianie się tego wirusa po różnych grupach społecznych z konsekwencjami, których dzisiaj jeszcze nie znamy. Wiemy tylko, że dwa przykłady. Jeden chiński, który jest dla nas bardzo trudny do zastosowania, ponieważ Chiny nie są państwem demokratycznym, mówiąc delikatnie. I drugi państwa demokratycznego, czyli we Włoszech. Sposób, w jaki ten wirus dotyka to społeczeństwo, atakuje społeczeństwo, niszczy jego tkankę, jego instytucje, jego funkcjonowanie, jest bardzo niebezpieczny. I wskazuje na to, że lepiej być mądrym przed szkodą. Lepiej jest zastosować Działania, które może ktoś okaże, ktoś, ktoś opisze za pół roku jako mm, nieco nadmiarowe, niż dopuścić do tego, że wirus się rozleje bardzo, bardzo szeroko. Co do tych stwierdzeń pani kanclerz Niemiec, ona rzeczywiście wspominała mi o tym również w naszej rozmowie bilateralnej. Ja rozmawiam, rozmawiam codziennie z premierami państw Unii Europejskiej i naprawdę mogę tylko zapewnić Państwa, że nasze działania są bardzo często kopiowane przez innych, a to świadczy o tym, że jesteśmy bardzo głęboko zanurzeni w analizę całego stanu rzeczywistości i w znalezienie odpowiednich odpowiedzi na nie, na niego. Natomiast co mówią naukowcy na temat możliwego szerokiego stanu zarażenia społeczeństwa, to, to, to myślę, że jeszcze nie zostało tutaj wypracowane communis opinio doctorum, czyli jakaś powszechna opinia profesorów, specjalistów od chorób zakaźnych w tej dziedzinie. A więc ja się powstrzymam od jakichkolwiek spekulacji. Nie wiem, ile będzie procent, jaki procent społeczeństwa będzie zakażony. Nie potrafię tego powiedzieć, nie mam żadnych wiarygodnych danych na ten, danych na ten temat, ale to skłania mnie tylko do wniosku i do podejmowania decyzji, żeby tym bardziej starać się zapobiegać i słuchać tych, którzy w tej dziedzinie mają niewątpliwie autorytet, czyli po prostu specjaliści od chorób zakaźnych. A oni mówią jedno. W przypadku chorób zakaźnych najważniejsza jest izolacja, jeżeli już ktoś jest chory, poddanie kwarantannie, jeżeli jest potencjał zachorowania lub zarażenia i zmiana nawyków i aprobata dla zmiany nawyków, ponieważ one mogą spowolnić, względnie zahamować rozwój choroby. No i oczywiście z punktu widzenia służby zdrowia przygotowanie służby zdrowia na leczenie. Ale my dzisiaj nie mamy szczepionki, leczenie jest leczeniem objawowym, a więc przede wszystkim walka ze spowolnieniem proliferacji wirusa jest dla nas kluczowym dzisiaj działaniem.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo pana ministra Piontkowskiego.
Powtórzę jeszcze raz to, o czym mówił pan premier. Ta decyzja ma przede wszystkim zapobiec szybkiemu rozprzestrzenianiu się wirusa i jego ograniczeniu. Młodzi ludzie, dzieci są, mogą być nosicielem i ta decyzja ma zapobiec tak powszechnemu zjawisku, o którym pani przed chwilą wspominała i pytała, czy taki może być efekt. <clears throat> Jeśli chodzi o nauczycieli, oni zgodnie z kodeksem pracy będą w gotowości do pracy, natomiast nie będziemy wymagali, aby przychodzili do szkoły. Będziemy natomiast apelowali o to, aby zgodnie z tym, co mówił pan minister zdrowia, także zapewnili uczniom pewne możliwości kształcenia. Nie może być to kształcenie niestety systematyczne, obejmujące całą młodzież, bo nie każde dziecko, nie każdy młody człowiek ma dostęp do internetu. Nie chcielibyśmy tu wprowadzać nierówności.
Ale nauczyciele, korzystając chociażby z takiej platformy edukacyjnej e podręczniki kropka p l, na której znajduje się bardzo dużo materiałów dydaktycznych, mogą przecież uczniom proponować zdalnie, e-learningowo zajęcia rozszerzające ich wiedzę, powtarzające. Przypomnijmy, że przecież ósmoklasiści czy maturzyści za kilka miesięcy będą zdawali maturę, więc warto chociażby zrobić powtórkę, zrobić kilka dodatkowych zajęć, które warto wykorzystać w tym dwutygodniowym czasie. To jeszcze raz apeluję zarówno do rodziców, jak i do tych młodych ludzi, którzy już często sami podejmują decyzje. Nie traktujcie tych dwóch tygodni jako dodatkowych ferii. To jest czas, który ma zabezpieczyć waszych bliskich przed ewentualnym zarażeniem, a wykorzystajcie to jako szansę na pogłębienie swojej wiedzy w tych dziedzinach, które was szczególnie interesują. Wasi wychowawcy, wasi nauczyciele na pewno wam w tym pomogą.
Dziękuję bardzo. Proszę o następne pytanie. Pani redaktor, proszę o następne pytanie.
Przepraszam bardzo, czy ja mogę jeszcze tylko...
Bardzo proszę.
Dzień dobry, Krzysztof Horwat, TOK F M. Jeszcze tylko doprecyzowując, czyli za tę gotowość nauczyciele będą mieli wynagrodzenie, czy nie?
Zgodnie z kodeksem pracy należy im się wynagrodzenie.
I do pani minister pytanie o ten zasiłek czternastodniowy. Co jeśli ten okres się przedłuży, zdecydują państwo za dwa tygodnie, że jednak przedłużamy, czy kolejne sześćdziesiąt dni, które standardowo przysługują, czy ta pula będzie do wykorzystania właśnie z tamtej puli sześćdziesięciodniowej te dni i co z dziećmi oczywiście powyżej ósmego roku życia, bo tych to prawo nie obejmuje.
Przede wszystkim decyzja o czternastodniowym, czternastodniowym zasiłku opiekuńczym została podjęta, aby zabezpieczyć te dzieci najmłodsze, rodziców tych dzieci najmłodszych. Podjęliśmy też decyzję o zdalnej pracy, która też pomaga elastycznie podejść przede wszystkim pracodawcom, ale też pracownikom, czyli rodzicom. Jeżeli chodzi o przedłużenie ewentualne, będziemy rozważać, my codziennie analizujemy sytuację i to będziemy na bieżąco. Na pewno można skorzystać z tego sześćdziesięciodniowego, tej sześćdziesięciodniowej opieki nad dzieckiem do lat ośmiu, a do lat czternastu nad dzieckiem chorym. Póki co monitorujemy sytuację i ewentualne decyzje będą podejmowane.
Dziękuję bardzo. Proszę o następne pytanie.
Dzień dobry, Monika Woźniak, T V P Info. Ja chciałam zapytać jeszcze o ośrodki sportowe, bo mówiliśmy o ośrodkach kultury, o szkołach, jak tutaj wygląda sytuacja. I jeszcze kwestia edukacyjna, to są dwa tygodnie. Czy uczniowie będą później, nie wiem, po lekcjach odrabiać te godziny? Bo wspominał pan minister o tym, że matury czy inne egzaminy na ten moment nie są zagrożone. Dziękuję.
Proszę bardzo, pan minister Piontkowski.
Tak jak mówiłem, przy tym okresie zawieszenia działalności dydaktyczno-wychowawczej nie ma potrzeby zmian w kalendarzu obecnego roku szkolnego. Strajki ubiegłoroczne pokazały, że nawet przy kilkutygodniowym okresie braku zajęć jest możliwość realizacji podstawy programowej. My, moja poprzedniczka, konstruując te podstawy programowe, Wprowadziła pewnego rodzaju zapas. Część zajęć ma być przeznaczona na powtarzanie, rozszerzanie materiału, a więc możemy potraktować spokojnie te dwa tygodnie jako okres tego zapasu i gdy szkoły wrócą do normalnych zajęć, wówczas nauczyciele przynajmniej przy tym okresie, o którym mówimy, spokojnie będą mogli zrealizować podstawę programu.
Dziękuję bardzo. Proszę o następne pytanie.